Byłem w zespole tanecznym, byłem tancerzem. Połowa dnia szkoła, połowa dnia gdzieś treningi, próby.
Miałem pracę, miałem studia, miałem dziewczynę i tak dalej. Miałem fajną rodzinę.
Jak byłem na studiach już, miałem dziewczynę, to w moim życiu przyszedł Pan Bóg w głosie, w kościele. Powiedział mi, będziesz księdzem. Ja wtedy z tego kościoła wyszedłem, rozpłakałem się, powiedziałem nie, to nie jest mój plan. Robiłem wszystko, żeby od tego uciec.
No właśnie, chciałem się zapytać o outfit, czy masz
No to outfit mam normalnie sutannę, nie? Ale...
No, czarną?
Jak ksiądz. Wyglądam jak Skywalker po, po tym, po tym jak został Sithem już.
No to najlepiej, kurde!
Super! I cofnij się.
Zmierzamy tam. Jesteśmy tylko pielgrzymami. Tylko pielgrzymami.